Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, moi kochani. Dzisiaj zabiorę Was w niezwykłą podróż po świecie sztucznej inteligencji, gdzie poznamy języki niskich zasobów. To języki, którymi mówi niewiele osób i które mają mało materiałów, dzięki którym sztuczna inteligencja mogłaby się ich uczyć. Zastanawialiście się kiedyś, jak sztuczna inteligencja radzi sobie z takimi językami? Chodźcie ze mną do świata sztucznej inteligencji, aby to odkryć. W bibliotece chmur spotkałam Digi Komika i Robokrólika, którzy zastanawiali się, co to są języki niskich zasobów. Digi Komik sądził, że są to języki, które mają za mało słów. Dlatego sztuczna inteligencja szybko się nudzi podczas nauki i zasypia. Robokrólik uważał, że sztuczna inteligencja musi wtedy używać lupy, żeby znaleźć jakieś słowa, ponieważ te języki są tak małe, że trudno je dostrzec. Ich pomysły bardzo mnie rozbawiły. Wyjaśniłam im więc, że języki niskich zasobów to takie, o których jest mało informacji w internecie i trudno znaleźć wystarczająco dużo materiałów do nauki dla sztucznej inteligencji. A w ogrodzie kodowania spotkałam Pikomyszkę i Neuromrówkę. Pikomyszka opowiadała, że udało jej się stworzyć mały gadżet, który pomaga jej inteligentnym urządzeniom rozpoznawać język lokalny, którym mówi bardzo mało osób. Neuromrówka z kolei tłumaczyła, że jej zespół stworzył specjalny algorytm, który nawet na podstawie niewielkiej liczby przykładów może uczyć się nowych słów i zwrotów z języków, które są słabo udokumentowane. Wyjaśniłam im, że właśnie tak działają nowoczesne technologie sztucznej inteligencji. Potrafią uczyć się języków nawet wtedy, gdy dostępnych jest niewiele informacji i materiałów. Nad kanałem refleksji spotkałam Neuromałpkę i Technoorła. Postanowiłam sprawdzić ich wiedzę o językach niskich zasobów. Neuromałpka zaczęła od tego, że sztuczna inteligencja musi stosować specjalne metody uczenia się, które pozwalają na przyswajanie wiedzy nawet z bardzo małej ilości danych językowych. Dzięki temu możliwe jest zachowanie wielu lokalnych dialektów i języków, którymi mówi tylko kilka osób. Technoorzeł dodał, że systemy sztucznej inteligencji pomagają chronić te języki przed zapomnieniem, umożliwiając ich zapis i tłumaczenie, co pozwala na zachowanie różnorodności kulturowej i językowej na świecie. Bardzo ich pochwaliłam za te odpowiedzi, bo języki niskich zasobów to ważna część kultury, a sztuczna inteligencja pomaga w ich ochronie i popularyzacji. Moi odkrywcy, dzisiaj poznaliśmy, jak sztuczna inteligencja uczy się języków niskich zasobów. Dzięki temu możemy chronić języki, którymi mówi niewiele osób, oraz ocalić ich piękno i bogactwo. Mam nadzieję, że nasza wspólna przygoda się Wam podobała i nauczyliście się wielu nowych rzeczy. Do zobaczenia w kolejnym świecie sztucznej inteligencji.